Cześć! Ostatnio kupiłem T-Rexa na Bricklinku. I czy się opłacał? Przekonamy się. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Was na mojego nowo założonego Instagrama legenda podkreślnik lego, na którym będą pojawiać się materiały dodatkowe. Koniecznie zasubskrybuj kanał, by nie ominęły Cię żadne filmy z jurajskiego maratonu. Fajny ten T-Rex, tylko taki chyba trochę mały, ale wiadomo, przyszedł w kopercie i go zaraz odpakujemy. Kurczę, myślałem, że będzie bardziej ruchliwy. Dobra, żartowałem. Oto prawdziwy T-Rex. Jest spory. Mierzy sobie ponad dwadzieścia centymetrów długości i sto dwadzieścia osiem gram. W porównaniu do Triceratopsa jest dużo większy. O, a tu porównanie z moją ręką. Jeszcze tego małego T-Rexa. Taka scenka rodzajowa. Oczywiście można by narzekać, że gdzieś tam ryska mała, na nodze jakieś lekkie zadrapanie, no i trochę był brudny na szczęce, ale wiadomo, to dzieci się bawią, później się na Bricklinku kupi od kogoś, ale jestem zadowolony i polecam kupować elementy na Bricklinku osobno, jeśli nie chce się całego zestawu. W ten sposób można sporo zaoszczędzić. W takim razie ja już będę kończył, bo mnie zaraz T-Rex zje. A wy koniecznie zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę. Widzimy się następnym razem. Cześć! Hej, widzu, nie zapomnij o Instagramie.